Zdemontowano radar przy drodze wojewódzkiej dziewięćset siedemdziesiąt siedem w Tarnowcu i od razu wzrosła prędkość. Orędownikami funkcjonowania w tym miejscu fotoradaru są nie tylko samorządowcy i lokalna społeczność. Opinie o jego zasadności można było przeczytać między innymi na forach internetowych. Powodem jest dość newralgiczne miejsce, bo w bliskim sąsiedztwie ze szkołą, obiektami sportowymi, sklepami, stacją benzynową czy przystankiem autobusowym. W połączeniu z dużą prędkością przejeżdżających stwarza to olbrzymie zagrożenie. Mieszkańcy Tarnowca wciąż pamiętają tragiczne wypadki w tym miejscu.
Inicjatywa założenia fotoradaru w Tarnowcu wyszła od samych mieszkańców, od pana sołtysa, od dyrekcji szkoły, aby właśnie przy szkole zainstalować fotoradar, ponieważ w tamtym miejscu były już wypadki nawet śmiertelne. Dlatego uznaliśmy to zasadne i po założeniu Straży Gminnej w gminie Tarnów taki fotoradar został zakupiony właśnie w takim celu, żeby w tym miejscu on tam zafunkcjonował. I od czasu zafunkcjonowania tego fotoradaru możemy powiedzieć, jak czarodziejską różdżką, wypadków tam już nie było, nawet żadnych kolizji czy stłuczek, więc on zafunkcjonował bardzo pozytywnie. Kierowcy już chyba automatycznie w tamtym miejscu zwalniali. Było tam ograniczenie szybkości do czterdziestu kilometrów na godzinę.
Gmina wystąpiła do Głównej Inspekcji Transportu Drogowego z propozycją utrzymania w tym miejscu fotoradaru i wyraziła gotowość udostępniania na ten cel za darmo posiadanego przez gminę urządzenia. Dodatkowo gmina zwróciła się z prośbą do komendanta miejskiego policji o jak najczęstsze monitorowanie tego rejonu przez patrole drogówki i dokonywanie pomiarów prędkości przejeżdżających pojazdów.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.